Cześć, Łukasz z tej strony. W tym materiale chciałbym przedstawić krótką aktualizację strony internetowej, którą jakiś czas temu wykonałem. Jest to strona, którą kiedyś prezentowałem już w jakimś materiale. Natomiast co tu zostało zmienione? Zmieniona została przede wszystkim szata graficzna, ponieważ teksty w zasadzie zostały zachowane. Szata graficzna została zmieniona, bo już wtedy wspominałem, że powinna ulec zmianie. Zmienił się także, jak powiem, page builder, no ale to może zaraz. Najpierw przedstawię, jak ta strona wygląda właśnie teraz, tak? Mam tutaj taki hero section, tak, z takim wyraźnym nagłówkiem, zdjęciem, call to action. Później mamy sekcję, która wyjaśnia dodatkowo nam pewne elementy. Mamy sticky header, który cały czas za nami podąża. Mamy taką ciekawą sekcję z przedstawieniem cech produktu. Następnie mamy taką właśnie sekcję z dodatkowe specyfikacje techniczne, elementy budowy. No, w tym przypadku jest to konieczne. Tutaj mamy jakieś takie animacje, mamy proste takie przedstawienie takiego cennika, no i mamy galerię zdjęć. To akurat bez lightboxa, nie było takiej potrzeby. No i mamy jeszcze tak sekcję FAQ z rozwijanymi regionami. No i na końcu taki jeszcze call to action. Jeśli sobie właśnie przejdziemy na przykład mogę sobie zakładkę kontakt. Tutaj mamy taką prostą. Jest to bardzo prosty taki w zasadzie single page application, taka jednostronicowa strona, taki landing page bardziej, tak? Jest tylko z zakładką kontakt, dodatkowo polityką prywatności. Tu mamy widać zdjęcie, mamy formularz kontaktowy. Już przejdźmy do technikaliów. Jak wiecie, bądź teraz się dowiecie, strona jest postawiona na WordPressie w tym przypadku, chociaż ja też gdzieś tam testuję teraz alternatywy w postaci właśnie takich bardziej kodowanych rozwiązań. No i co, mamy WordPressa, jakie wtyczki mamy zainstalowane? No tutaj akurat mamy wtyczki w zasadzie takie stare zostały, czyli mamy właśnie WP Mail, SMTPK mamy, tak żeby zwiększyć dostarczalność tych maili. Mamy właśnie WP Formsy, tak, darmowa wersja, mamy RankMatha, oczywiście do kwestii SEO, mamy LiteSpeed Cache, który dodatkowo przyspiesza naszą stronę, chociaż w tym przypadku myślę, że nie byłaby konieczna, bo mamy Greenshift, tak, zaraz opowiem o tym rozwiązaniu nieco bardziej. I mamy oczywiście cookie banner tutaj od CookieBota. I właśnie co zostało zmienione przede wszystkim, co został zmieniony motyw oraz page builder. Wcześniejszy motyw to było Astra z page builderem Spectra, teraz to jest Greenshift motyw, no i Greenshift jako page builder także. To uważam takie najciekawsze rozwiązanie aktualnie w WordPressie, które bardzo dynamicznie się rozwija, jest nowoczesne, bardzo takie też z różnymi funkcjami, ale też bardzo doceniane przez deweloperów i programistów, którzy no, tu naprawdę jest tyle funkcji, których w żadnym innym page builderze nie znalazłem tylu funkcji. No być może to są jakieś te, czy mamy Oxygena, czy mamy Bricks Builder i tak dalej. To ich nie testowałem, być może tam są, ale w takich klasycznych typu jakiś Elementor, właśnie Spectra, Kadence i tak dalej, w tych takich Gutenbergowych, no to jest najmocniejszy według mnie i on też jest oparty na Gutenbergu, więc jest mega szybki i tak jak tutaj wcześniej już troszkę wspomniałem, wydaje się, że nawet tego LiteSpeed Cache'a byśmy nie musieli tutaj mieć. O Greenshifcie być może nagram jeszcze sporo więcej. To motyw przede wszystkim, który teraz, no, znaczy jest motywem blokowym, tak, FSE, Full Site Building, Full Site Editor. Teraz jeszcze dodatkowo gdzieś tam takie jest pewne rozdwojenie ze względu na to, że mamy takie bloki bardziej dla użytkowników początkujących, a także mega szybkie, funkcjonalne takie bloki bardziej dla użytkowników profesjonalnych. Ale to myślę, że kiedyś mogę nagrać o tym odcinek. Tak? Natomiast chciałem właśnie przedstawić się, że ta strona została zaktualizowana, tak jak kiedyś wspomniałem, że prawdopodobnie przejdzie taki lifting. No i to tyle w tym materiale. Zapraszam Cię do kolejnych odcinków. Cześć.